Hej siemano, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5. Dzisiaj zrobimy sobie kolejną misję z serii Mission Play. No. Dzisiejsza misja będzie nazywała się misją, bo jest dość ciekawa. Nazywa się ona Pranie. Ja już ją znalazłem i wbijamy. Misja zaczęła się w ten sposób, że zrespawnowaliśmy się blisko tego miejsca, gdzie byliśmy. Wywaliło nas z samochodu, więc musimy jechać teraz na pustynię Grand Senora, aby ukraść kokę. Musimy jechać dokładnie w to miejsce. W to. Co za debil. Dobra. To jedziemy tam w to miejsce. Jesteśmy już blisko celu. Teraz jest najciekawszy moment, ponieważ nie będziemy normalnie strzelać do ochroniarzy, tylko wjedziemy sobie w nich z pełnym impetem. Dobra, jeden zginął. Tyle dobrze. I spróbujemy powybijać wszystkich, rozjeżdżając ich. Dobra, dwóch nimo. Ogólnie tych, co siedzą w aucie, raczej spróbujemy raczej pistoletem. Bo raczej tych, co siedzą w aucie, się nie da zabić. Autem. Żeby nie było. Dobra. Jedziemy dalej. Nie trafiłem trochę. Coś mnie nie. Dobra, nieważne. Sobie wspomogłem tylko trochę. Okej. Dobra, żeby już sztucznie wydłużać, sobie trochę wspomogę karabinkiem. A właściwie skopnąłem, że nam koka ucieka, więc trzeba by ją gonić. Ale to nie jest problem.
Dobra, Kokę mamy już blisko, jedzie ona tym samochodem. Już nie. Wystarczy sobie teraz wyjść, zebrać i zajechać do punktu odbioru, który znajduje się niestety w mieście, w mieszkaniu Geralda. 6,40 km, więc będzie to raczej żmudna, długa droga. Więc no ale trzeba przejechać, żeby dostać pieniądze i zaliczyć misję. Więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy już blisko mieszkania Geralda. Koka na pokładzie, 0 osób na ogonie, więc misja poszła gładko. Teraz wystarczy podjechać. Jest krótka cutscenka, zależy, są trzy różne, można natrafić na trzy różne losowe cutscenki. Wszystkie trwają mniej więcej tak samo długo. Więc pora na cutscenkę. Krótkie przekazanie Koki mojego gracza do Geralda. Podsumowanie misji teraz będzie. Ile pieniędzy? 14,5 tysiąca. Mi pasuje. Bardzo blisko do 59 rangi. I to było na tyle w dzisiejszej misji. Dziękuję bardzo Wam za obejrzenie. Zachęcam do suba, lajka. Gdzieś teraz będziecie mieli adnotację. I życzę miłego wieczoru, ranka, dnia, kiedykolwiek to oglądacie. Dzięki, cześć, piona.